Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Budujmy w Minecraft. Jak widać, trochę już porobiłam tutaj wszystkiego, ale po prostu będziemy kończyć tak, żeby nie przedłużać odcinka, już to robiłam tak. Tak sobie po prostu, <laughs> cały czas tak jest, ale okej. Tylko po prostu chciałam, żeby przyspieszyć jakby czas, dlatego to zrobiłam. No dlatego. Więc no. Widzicie. Okej. Sobie tak będziemy po prostu budować na tym świecie. Sorry, że na super płaskim i w ogóle, ale nie chcę, żeby mi aż tak strasznie lagowało, bo nagrywam hypercamem. Dwójką, chyba dwójką, z czego się nie mylę, to chyba dwójką, tak. Okej, no patrzcie, no już <laughs> ściany mam zrobione. Tak błyskawicznie. Tak, wiem, że tam jest wioska. Ale ja nie potrzebuję na razie wioski, ale może ją w przyszłości wykorzystam do czegoś fajnego. No nie wiem. Mogłoby się wykorzystać. Nie wiem, czy... O, widzicie, już był fragment. No mogłoby się wykorzystać. No nie wiem dokładnie teraz do czego, ale może kiedyś tam zbudujemy jakiś roller coaster czy coś w tym deseń. Tak, no myślę, że domek nie będzie zły. Nie będzie też dobry, ale okej. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Okej. Ja nic nie widzieliście. Okej. Dobra, na tym. Okej, tutaj zrobimy już tak. A tu tak. Nie rozumiem, ale teraz już jakoś mi szczela padła i nie umiem. Okej, dobra, <laughs> już wiem. Już wszystko wiem. Na spokojnie możemy robić dalej. To będzie teraz oraz jak to się nazywało? Teraz i balkon, tak. Teraz i balkon. Spoko będzie, myślę. Okej, no patrzcie, jak szybko nam idzie. To jest Mistrzostwo Świata UEFA Euro 2013. <laughs> Dobra, 2, 3, 4, 2, 3. Teraz robimy ścianki tutaj, bo się chyba przydadzą. No nie wiem. Ale myślę, że się przydadzą. Bo tutaj będą drzwiczki, tak, drzwiczki. No i tutaj tak samo. Dobra. Jeszcze w tych mniejszych postawimy okna i tych mniejszych, jak zwal, tak zwal. O, jak zwał, <coughs> tak zwał. <coughs> Kurde, no, muszę się podrapać po ręce. Dobra. I okej, możemy dalej robić wszystko, co nam się marzy, tak. No, to chodzi tak. Czemu zawsze powtarzam tak? No nie wiem, ale okej. Jakoś przeżyję. Dobra, już wykończę te szyby i kończę odcinek. Taki króciutki odcinek. Ale no, myślę, że taki wystarczy. Poza odcinkiem zrobię dach i podłogę, a w następnym odcinku zrobimy po prostu sobie wystrój całego tego domciu. Jeszcze po prostu zrobię taką małą ścieżkę. Takie wyjście, ja nie mam. Okej. O takie coś mi chodzi właśnie. No, więc to jest króciutki odcineczek, w którym dokończaliśmy mój domek. Jeszcze będziemy środek dokończać. Ale no to jest na tyle w tym odcinku. No wiem, że krótki, taki krótki i malutki, no ale no... O kurde, ale to wygląda. Ale... No, taki mi pasuje, no nie będzie, bo jeszcze nie ogarniam tego renderingu. No jeszcze nie wiem dużo, jak ten rendering, jak wrzucać z renderingu z Camtasia Studio. No więc proszę o pomoc. Jak renderować filmiki z Camtasia Studio 8. A to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Już nie